Niby nowa brama skrzypi. Witam na kanale Dbamy o Bramy, z tej strony Niedźwiedź. Dzisiaj zadbamy o bramę przemysłową Krispol w nowo otwieranej stacji okręgowej kontroli pojazdów. Powiem Wam w kilku słowach, w których miejscach przesmarować bramę, jak ją konserwować i dlaczego warto nawet nową bramę traktować naszymi środkami do smarowania i konserwacji. Zapraszam. Bardzo często zdarza się, że w obiektach przemysłowych brama montowana jest bardzo wcześnie, kiedy wręcz jest jeszcze stan surowy budynku. To powoduje, że wszelkie brudne prace typu malowanie, szpachlowanie, cięcie brudzi naszą bramę. I bardzo ważne jest, żeby przed rozpoczęciem użytkowania tą bramę wyczyścić, nasmarować i nakonserwować, zakonserwować. Dzięki temu brama będzie nam bardzo długo i bezawaryjnie służyć. Za chwilę pokażę, na co zwrócić uwagę, w których miejscach szczególnie musimy ją wyczyścić, w których miejscach ją przesmarować, aby brama cicho, bezawaryjnie nam służyła. Czyścimy zawiasy, czyścimy rolki, czyścimy zawiasy środkowe. Za chwilę użyję sprężonego powietrza i po otwarciu bramy czyścimy prowadnice, po których poruszają się rolki. Zaczynamy od suchej szmaty, od pędzla, od sprężonego powietrza. Jeżeli jest konieczność, usuwamy mechaniczne, mechanicznie zabrudzenia typu zeschnięte tynki i tym podobne rzeczy. Jak już wszystko będzie czyste, dopiero szykujemy się do smarowania. Ja użyję do przeczyszczenia y, zmywacza technicznego do bram. Nasz środek bardzo dobrze sprawdza się w tego typu sytuacjach. Nie zawiera acetonu, nie za szybko odparowuje, dzięki czemu dobrze wgryza się nawet w zaschnięty brud i jednocześnie później pozwala nam bardzo fajnie i skutecznie wyczyścić elementy, zanim je potraktujemy smarem. Po wyczyszczeniu elementów, czyli zawiasów, rolek, zawiasów środkowych, po wyczyszczeniu prowadnic możemy nanieść suchy smar. Suchy smar Dbamy o Bramy jest to środek, który szczególnie polecam do smarowania konserwacji bram przemysłowych. Dlaczego? Jest to środek, który przede wszystkim jest suchy, jak sama nazwa już mówi. Po naniesieniu smaru Nośnik odparowuje, smar całkowicie wysycha, dzięki czemu w przyszłości nie będzie przyjmował żadnego kurzu, brudu. Dodatkowo środek smarny oparty na P T F E bardzo mocno przyczepia się do elementów typu rolki, zawiasy, prowadnice. Trudno się ściera, dzięki temu bardzo długo swoje właściwości smarne utrzymuje. Jako że jest to P T F E, bardzo zmniejsza tarcie. Summa summarum, w obiektach, które muszą być reprezentacyjne, w przypadku dotknięcia, otarcia się o taki element nie będziemy brudni. Dodatkowo kurz, pył później wystarczy usunąć za pomocą sprężonego powietrza bądź szmatki i dalej element pozostaje nasmarowany. Smarem suchym możemy potraktować także prowadnice poziome, oczywiście po wyczyszczeniu. Pamiętajmy też o sprężynach skrętnych. Jeżeli w trakcie montażu albo tuż po nim nie zostały sprężyny posmarowane, warto zastosować tam suchy smar. Nanosimy smar intensywnie i kilka razy otwieramy, zamykamy bramę. Zapraszam do śledzenia naszego kanału. Zapraszam do zakupu naszych środków z serii Dbamy o Bramy. Komentujcie, lajkujcie. Zapraszam serdecznie.